Cześć, witajcie, z tej strony Husiek, witajcie w kolejnym odcinku Wiedźmina. Słuchajcie, ogólnikowo tutaj,
Dziwadło, a kobiety za nim wodzą spojrzeniem.
tutaj, jak się okazuje, to jednak nie był ten gość, którego żeśmy dopadli. Słuchajcie, w ekwipunku gdzieś tu miałem list. Tylko właśnie nie wiem, nie wiem gdzie to było. Są zlecenia. Kurde, gdzieś, gdzieś miałem. Nie wiem, czy ja teraz to znajdę, ale słuchajcie, list był taki, że to jednak nie tego złap, czy ubiliśmy, to jednak nie on był tym mordercą, zabójcą. O, w sumie tak. Widzieliście? Tutaj mamy Patrycja Wegebut, zatroskane, ale tutaj, przy, tej, przy tym ciele, co znalazłem przed chwileczką, szukałeś sługi wiecznego ognia, ale płomienie cię oślepiły, zatroskany, czyli to nie był on. Także <laughs> dalej tu może grasować. Eee, no dobra, ale mamy tą misję miecze i pierogi i teraz trzeba ruszyć.
To on zawsze taki krzywy był?
Z Hatorim mam się spotkać. Cały czas słuchajcie, misje poboczne, bo dostałem takie info, żeby robić te misje poboczne przed wyruszeniem na wyspę Mgieł. Czy cieni? Wyspę Mgieł. Czy mglistą wyspę, jakoś tak. <laughs> Nieważne. Co jest z mgłą? Także na razie się tym zająłem.
Podejrzanie wygląda.
Nie jest tego dużo akurat, więc na luzie. Nie wiem, czy w międzyczasie jeszcze sobie nie spróbuję ogarnąć tej, tej zbroi kota.
Ty, piękny, co czas robisz, żeby taką bladą
Spróbuję, to, spróbuję tego w ogóle poszukać na dniach. Sobie to, co teraz oglądacie, to są ogólnikowo mm, już takie zapasy do przodu.
Wieczny ogień nas chroni.
Co nieco, bo przysiadłem już któryś dzień z kolei i nagrywam zapasy w okres świąteczny, przedświąteczny i poświąteczny, więc nie wiem, który to jest teraz odcinek, ale do przodu, do przodu, więc
Powiedział, że to pomyłka. Ale...
dobra, porozmawiajmy z nim.
Co tutaj można dostać?
Pierożki redańskie, specjalność zakładu, serdecznie polecam.
O, pierożki by zjadł. Już niedługo.
A niech mnie, Wadgern w moim lokalu. Nie może być.
Skąd wiesz, że jestem Wiedźminem?
Żartujesz, a kto inny używa srebrnych głowni? Mahakamska robota, co? Będzie ze czterdzieści cali.
Elfi, specjalista od mieczy. Ty musisz być Eibhar Hattori.
Ha, no, wydało się, to ja.
Geralt z Rivii. Słyszałem o tobie wiele dobrego.
Miło cię poznać, Geralt. Czym mogę służyć? Może pierożka?
Tego Hattoriego chyba ten. No to oczywiście spróbuję pierożka. U niego jakiś mieczyk będziemy mogli sobie ogarnąć chyba. Dobry.
Mmm, dobre.
Cieszę się. Mogę coś dla ciebie zrobić?
Dobra. Szukam dobrego miecznika.
Szukam dobrego miecznika. Znasz jakiegoś?
Ha! Nie sądzisz, że trzy miecze na plecach to będzie przesada?
Dobre, ale tak poważnie. Wykuwasz jeszcze coś czasem?
Szczerze mówiąc, rzadko. Teraz robię pierogi, z czegoś trzeba żyć. Ale tęsknię za miechem i kowadłem. Gdyby nie ten chędożony Van Horn.
Nie wiem, o czym mówisz.
Eh, nie będę klienta Wiedźmina podejmował pierogami. Chodź, pokażę ci coś.
Okej.
Sporo tych mieczy i to nie byle jakich.
Dzięki. Zostawiłem sobie kilka sztuk na pamiątkę.
Szkoda, że już się tym nie zajmujesz, bo chętnie bym wymienił swój sprzęt na taką stal. Dlaczego ktoś z takim potencjałem babra się w cieście?
Bo to lepszy interes jest. Ale przede wszystkim bezpieczniejszy. W garmarzu nikt nie znika, nie zostaje kaleką.
Rozumiem. Ktoś kontroluje nowigradzki rynek kowalski.
Oficjalnie nie, ale wszystkie dostawy przechodzą przez Ernsta Van Horna, a on ponoć często grywa w karty z Tasakiem.
Hmm, Ernest.
Kim jest ten Ernst van Horn?
Zaczynał skromnie, miał mały warsztat w dokach. Był jednak bardzo ambitny, wiedział, że nie może konkurować z innymi miecznikami na poziomie warsztatu, to szukał innych sposobów.
Innych?
Tutaj kogoś obrzucić błotem, tutaj wykupić długi za bezcen i przejąć, a jak trafiło na chędożonego nieludzia, to donieść władzom, że jest hawekarem.
Rozumiem, że właśnie w ten sposób się ciebie pozbył.
Nie poddałem się bez walki. Chodziłem do ratusza, pertraktowałem, okazało się, że bez sensu. Był już wtedy pod ochroną Tasaka, a w Novigradzie mało kto się porywa na Tasaka.
Okej.
Nie próbowałeś się z nim dogadać?
Z Van Hornem? No coś ty, to kawał bezwzględnego gnojka. Albo grasz według jego zasad i płacisz mu procent, albo cię nie ma.
Rozumiem.
Ale wiesz, nie mogę narzekać. Pierogarnia daje świetny dochód, tylko że...
Tęsknisz za miechem i kowadłem. Nie próbowałeś załatwić dostaw z innego źródła?
Wszystkie kontroluje półświatek. Jakim ja jestem partnerem do rozmów dla tych bandytów? Chociaż... A może gdybyś ty pomógł mi z dostawami?
Okej.
Mam ci załatwić dostawy niby skąd?
Może warto mu pomóc.
Wystarczy, że poszedłbyś ze mną na spotkanie. W charakterze ochrony. Swego czasu w sprawie dostaw żelaza pertraktowałem z człowiekiem króla żebraków.
No tak, on raczej nie przejmuje się embargiem Tasaka.
Tylko że on żądał jakiegoś chorego procentu. Ale może mógłbyś mi pomóc w negocjacjach? Spokojnie, nie chcę nic za darmo, dogadamy się.
Mógłbym na przykład wybrać sobie coś z tej kolekcji?
Zapomnij o tych śmieciach. Wykuję ci miecz, którym będziesz mógł zabijać bogów.
No nie wiem, nie chcę się mieszać w sprawki nowigradzkiego podziemia.
Naprawdę, przydałaby mi się pomoc kogoś takiego jak ty. A temu sukinsynowi należy się nauczka. Będę twoim dozgonnym dłużnikiem. Chcesz? Chcesz zbroję płytową? Załatwię ci. Może trebusz, katapultę.
Okej. Myślę, że warto na to iść.
Zgadzam się. Ustaw nam spotkanie.
Doskonale. Spotkajmy się po zmroku. Przy żurawiu w dokach.
No i świetnie. <clears throat> Mamy dziesiątą. Więc <clears throat> po zmroku, tak? No to nie wiem, dwudziesta trzecia? dwudziesta trzecia niech będzie.
Najmniejszy zamtus w Novigradzie to Passiflora, ale jest jeszcze kuternoga, szałwia, no i ulicznice.
dwudziesta trzecia. Przez spokojnie, po zmroku.
A co na to kapłani?
Przy żurawiu.
Możemy to zrobić tutaj albo pójść do mnie.
Zobaczymy.
Witaj, to tutaj?
Witaj, Wiedźminie. Kawałek dalej. Gotowy?
Jak najbardziej.
Prowadź.
Doskonale. Tędy.
No.
Człowiek króla żebraków nazywa się Cyna.
Co o nim wie?
Cyna?
Niewiele. Łatwo się denerwuje, więc targuj się ostrożnie. Potrzebujemy go bardziej niż on nas.
Znam jednego cyna.
Okej. Potrzebujemy go.
Miałeś być sam, elfie. Kto to jest?
Troskliwy przyjaciel.
A tak, dobra. Jest tak. Otwarty konflikt z Tasakiem musi się szefowi opłacić. Oferta jest jedna i nie podlega negocjacjom.
No.
Zaskocz nas.
Stała dostawa żelaza będzie was kosztować pięćdziesiąt procent zysków.
Okej, potargujmy się.
Potargujmy się. Damy wam dwadzieścia pięć procent.
Kim ty jesteś, żeby dyktować warunki królowi żebraków? trzydzieści pięć procent to ostatnie słowo.
Kurde, nie chcę go stracić, bo on jest nam potrzebny. Dobra, niech będzie to trzydzieści pięć pieprzyć. Może bym zszedł niżej, ale wolę go mieć.
Niech będzie. Przyjmujemy ofertę.
Ale może...
Może czas już do domu, elfie.
Zgoda.
Interesy z wami to przyjemność.
Oj, cyna, cyna, coś ci się pojebało po pijaku. To teren Tasaka, lachociągu.
He.
Zaraza, to kto z...
Nie właśnie! Tasaka! Szybko się dowiedział.
Geralt, co robimy?
Kończmy to.
O kurde, ale mi zajęło. O, wyleciał.
Klątwy, kurwa!
Ty mnie tu, kurde. Ej, ale... Skurko bańce.
Spróbuj ze mną! W nogi, tędy!
Fur.
Geralt, szybko!
Czekaj, czekaj, czekaj. Czy zawsze może coś przy nich być jeszcze właśnie. Porek to może nie. Dratwa weźmiemy. A, sprzeda się reszta. Oj. Coś, coś żem się popsuł.
Jasna dupa!
<laughs>
Ostrożnie! Tam też mogą być.
Za mną.
Okej. Idziesz? Dobra, chyba się udało.
No nic, mam nadzieję, że nam się to opłaci.
Czyli możemy liczyć na wasze dostawy?
Za kogo mnie masz? Dałem ci słowo czy nie? Ale na waszym miejscu bym sobie załatwił obstawę. Z Tasakiem nigdy nie wiadomo.
Okej, a ty nie możesz oddać obstawy? O właśnie.
Mógłbyś nam dać kogoś do obstawy?
Niestety kilku gnojków Tasaka przeżyło. Pewnie już wie o wszystkim. Ja nie mam ludzi, żeby wam zapewnić ochronę. Na waszym miejscu to bym na razie nosa nie wychylał.
Dzięki, cyna.
Ale w końcu szefowie się dogadają i będziecie mieć spokój. Trzeba tylko przeżyć do tego czasu. <laughs>
Co teraz robimy?
My tu gadu gadu, a wspólnik ci nawiał.
Zaraza. Ej, czekaj!
<laughs> Powodzenia!
No dobra.
Hattori, zaczekaj!
Gdzie on spierdziela? No tak niezbyt trochę. Co, nie podobało mu się? trzydzieści pięć procent?
Ze strzałem w gacie.
Wszystko pięknie, fajnie, tylko
Kochanie, czemu masz takie siwe włosy?
coś nie za bardzo chce z nami gadać.
Hattori!
Cwaniak jeden.
Jesteś tam? Otwórz!
Nigdy w życiu! Daj mi spokój!
Nie wygłupiaj się, wpuść mnie.
Czemu?
Wybij to sobie z głowy! Ja się stąd nie ruszam przed Midinverne!
No ale halo, halo.
Wybacz, Geralt. To był błąd. Wchodzić w interesy z tymi bandytami.
Trochę na to za późno. Król żebraków załatwi ci dostawę i co wtedy? Czym mu zapłacisz?
W co ja się wpakowałem? Geralt, musisz mi pomóc.
Nie, nie muszę. Jestem wiedźminem, nie ochroniarzem.
Właśnie. Mógłbyś mi poszukać ochroniarza. Geralt, błagam, zabiją mnie.
Okej, ma jakiegoś kandydata?
Masz kogoś konkretnego na myśli?
Jest taki najemnik, Sukrus. W Jeziotrze przesiaduje. To stary pirat ze Skellige, który kiedyś mi pomagał. Wielki jak stodoła. On się nie wystraszy nawet tuzina tasaków.
Nie możesz sam z nim pogadać?
Rozstaliśmy się trochę poróżnieni. To znaczy domagał się premii, a ja...
Nie zapłaciłeś mu, świetnie.
Te.
I co? Mam na to jeszcze teraz pieniądze wyłożyć?
Na pewno się dogadacie. Geralt, nie zostawiaj mnie tak!
Ja pierdzielę, więcej problemów niż... Okej, zwerbuj tego chłopa jakiegoś. Dobra, zobaczymy. Pewnie znowu trzeba będzie wyłożyć trochę kasy do niego. No ale dobra, ten kuje miecze i tak dalej, to może... Może jest to warte zachodu.
No proszę, kolejny dziwot.
Chyba trzeba będzie się wtrącić do dyskusji.
Okej.
<clears throat>
Gdzie się tu wpieprzasz? Jeszcze nie skończyliśmy rozmowy!
Nie.
To była rozmowa?
Nie twój chędożony interes, też chcesz w ryj?
<laughs> No kur...
Co? Przeszła ci ochota?
Ma rację. Nie dalej jak przedwczoraj w Złotym Jesiotrze przy tamtym stoliku. Jeden gość.
No szybko dostał wciry.
Wybacz, sam się prosiłeś. Geralt jestem.
Sukrus, dobrze ci poszło, przyjacielu. Piwo na zgodę? Chodź, pogadajmy w środku.
Okej. Ale przynajmniej z honorem.
Co cię tutaj sprowadza, Geralt?
O co się pobiłeś z tym kupcem?
A o co się pobiliście z tym kupcem?
<laughs>
Ech, gdzie moja siostrzyczka miała oczy, jak szła za tego knura?
To był twój szwagier?
Szwagier, nie szwagier. Chuj w każdym razie. Najpierw zagadywał, przywieź miód ze Skellige. Obaj się obłowimy. A jak się wystarałem, to tylko w kółko o niespodziewanych kosztach składu, balansie netto brutto.
Najgorsze te interesy z rodziną.
Święte słowa, przyjacielu.
Okej. Mamy dla niego pracę.
Szukam ochroniarza. Zainteresowany?
Czemu nie, jak są pieniądze?
No właśnie, na razie nie ma.
<laughs>
A, czyli barter. Ja coś dla ciebie, ty coś dla mnie.
A turis zabije cię. No niech będzie. Co masz na myśli?
Szwagier wisi mi pieniądze. Odzyskaj je, to pogadamy.
Okej. A. No dobra.
Zaraza. Zajmę się tym. Gdzie go szukać?
Zakotwiczył tu niedaleko w porcie. Wiesz co? W sumie mam gdzieś te jego pieniądze. Jak ci się nie uda, to trudno.
To co mam w końcu zrobić?
A rozwal mu ten cały zapas miodu, który przywlokłem z Skellig.
To jest dojrzałe zachowanie?
<laughs>
Nie, ale za to sprawiedliwe.
Czyli co będzie wybór? Albo się dogadać, albo zmuś kupca zapłacenia lub zniszczyć jego towary. O.
A coś mnie w krzyżu strzyka. Kielich nigdy nie smakuje tak, jak
A ja im więcej piję, tym bardziej.
Co teraz dobre będzie.
Mówią dwa tygodnie w świecie, a ja jestem
Ciekawe. Sobie bardziej bym go wolał zmusić do zapłaty niż
Nie przypłynął?
niszczyć mu tam towary, nie?
Co masz kupić jutro? Kup dzisiaj!
Ja nic nie wiem.
Witaj.
A, dobra, to jest on.
Jestem windykatorem pana Sukrusa. Przyszedłem po...
Pana? Chama nie pana!
<laughs>
Niepiśmienni interesów nie robią. Powiedz mu, że zapłacę, jak na Skellige wrosną palmy.
Kurde, to muszę sobie ogarnąć. Wymagany poziom umiejętności sugestia dwa. Skąd to ogarnąć?
O co się kłócicie z Sukrusem?
Miód importować mi się zachciało. Miód! Rozumiesz? Gówno nie interes. Panie, takie cła dojebali, że jaja się kurczą. I teraz nie mam z czego spłacić tego cholernego łajdaka. Prędzej na Skellige wyrosną.
Wiem, wiem.
Kurwa. Czyli nie możemy, musimy tylko ten.
Nie mam czasu, bywaj.
Pozna, że nie ma lepszej oferty po tej stronie Pontaru.
Czyli musimy mu to zniszczyć chyba w takim wypadku. To jest to? Te beczki? Igli? Myślisz, że się spalą?
Synku, nie fikaj.
Się wie, czy to to, czy to nie to. A to i tu w skrzyni, co? Nie.
Może pod pokładem.
Nie trzeba ci czego, mistrzu?
Nie, bo to jest w sumie, patrzę, tutaj też jeszcze... Nie, to w sumie to, to by było.
Pojebało cię? Cały stąd nie wyjdziesz, łachu! Kupo! Trzymajcie się w kupie!
No, ile mam czekać?
Bić złodzieja, dalejże! Bić złodzieja, dalejże!
Dobra. Poszły zapasy. <laughs> Czy trzeba mieć sugestię, drugi poziom. Muszę to ogarnąć, jak...
Oszalał! W nogi!
Muszę to ogarnąć, jak, jak to, jak to zrobić, jak to zrobić, żeby, żeby te sugestie, bo już któryś raz z kolei łowca czarownic.
Wiesz, z kim zadzierasz?
Jakieś ostatnie słowa? Ale nie chciałeś słuchać.
Okej, jeszcze łowca czarownic oberwał. <laughs> Pierdziele. Ale w sumie kanapkę z kurczakiem ogarnąłem.
Ile tak można ludzi trzymać?
Dobra, temat ogarnięty. Czekaj, nie tu.
Ej, siwy!
Dobra.
Witaj.
<clears throat> Temat zamknięty.
Cześć, jak tam, Geralt?
Pozbyłem się tego ładunku.
Naprawdę? Zuch, chłopak, powiedz, kogo zajebać?
Na razie wystarczy przypilnować. Jest taki miecznik, podobno się znacie.
<laughs>
A Tori? Ten elfik? Kiedyś chciał mnie ocyganić na toporach skubany. I co? Pracujesz dla niego?
Można tak powiedzieć. Wspólnie likwidujemy monopol na usługi kowalskie w Novigradzie.
Uuu, szczytny cel. Skoro za niego ręczysz, przyjacielu, to czemu nie? Zbiorę tylko paru chłopaków i jedziemy.
Okej, czyli się udało.
Dobrze.
Ho, ho, ho. Nie prysz się tak. Nie
Wróć do tego Hattoriego, czy jak on tam jest.
Na rabat i krechę nie daję.
Mistrzu, nie wspomógłbyś dobrych ludzi, brakuje nam do kuferka. No bo my tu koledzy po...
Ej, a to nie jest y, ten chłop tej, tej, tej laski, co jest choreografką u tego Jaskra?
Tylko Wiedźminom płacą więcej, bo tej wioski całe się zrzucają i możni grosza nie szczędzą.
Najwyraźniej trafiałem na złych możnych i niewłaściwe wioski.
No nie daj się prosić, mistrzu! Wszak Wiedźmini pomagają ludziom w potrzebie.
<laughs> Przynajmniej ten sam ryj. <laughs> Więc... O, lepiej idźcie do domu.
Wyglądacie mi na zmęczonych. Powinniście iść już do domu.
E, no właściwie od dwóch dni tak pijemy. Tak, dobrze prawisz, mistrzu. Czas do domu.
<laughs> Dobra. Pogadajmy teraz z tym Hattorim. Ma ogarnięty temat. Zobaczymy, co w końcu uda się mu zrobić dla nas. Może on będzie potrzebny bardziej, jak już znajdę sobie tą, ten rynsztunek kota, nie? Więc może to właśnie u niego trzeba będzie go zrobić. A może i taniej zrobi.
Ja nie myślałem, że na całym świecie.
Witaj, Hattori. Widzę, że Sukrus już cię znalazł. Dogadaliście się?
Witaj, Geralt. Tak, musiałem zrobić hurtowy upust na kilka toporów, ale co mi tam. Dzięki.
Okej.
Można u ciebie teraz coś zamówić?
Niestety nie. Nie mam odpowiednich składników rzemieślniczych.
Niech zgadnę, tutaj też Ernst van Horn ma monopol.
Zgadłeś. Wykupił składniki po niskich cenach w czasie, gdy wielu mieczników porzuciło zawód i siedzi na zapasie jak kura na jajach. A gdyby tak? Nie, na pewno się nie zgodzisz.
Na co się nie zgodzę?
Wiem, gdzie Van Horn trzyma ten zapas. Więcej niż kiedykolwiek mógłby zużyć. Można by pożyczyć sobie trochę.
Po co mnie znowu wrabiasz? Ja wiem, że przez pożyczyć masz na myśli ukraść.
Ukraść złodziejowi to nie grzech.
Nie? A co? Poetycka sprawiedliwość? Ach, w co ja się wpakowałem i po co?
Jak to po co? Miecz nad mieczami, zbroje, trebusze, katapulty.
No dobra, powiedzmy, że się zgodzę na to szaleństwo.
To by się przydało w sumie.
Jak to sobie wyobrażasz?
Magazyn Van Horna jest w dokach. Ciężkie cholerstwo, niech Sukrus weźmie swoich chłopaków. Aha, ważna rzecz. Właściwe skrzynie będzie czuć amoniakiem.
A, masakra. No, trochę światła. Dobra, słuchajcie, no to co? Tutaj sobie dzisiaj zostaniemy i w przyszłym odcinku wyruszymy. Dajemy sobie tutaj medytną godzinkę, żeby mieć eliksiry. E, więc zobaczymy się w kolejnym odcinku i w kolejnym odcinku ruszamy na małą pożyczkę, że tak powiem, materiałów. A tymczasem do zobaczenia i do usłyszenia. Trzymajcie się.